Zniszczony w trakcie ostatniej powodzi zabytkowy budynek przy ulicy Wędkarskiej został oddany do użytku. Obiekt będzie pełnił funkcję tymczasowego zakwaterowania dla osób objętych opieką społeczną. Budynek przy ulicy Wędkarskiej w Tarnobrzegu został zniszczony podczas ostatniej powodzi. Poważne jego uszkodzenia spowodowały, że musiał być gruntownie wyremontowany. Zakres prac remontowych był ogromny, począwszy od wzmocnienia i naprawy ścian fundamentowych, przemurowanie i naprawę ścian nadziemia, przez osuszenie i odgrzybienie, aż po wymianę stolarki okiennej i drzwiowej. Ponadto wymieniona została instalacja sanitarna i elektryczna w budynku.
Do tej pory funkcjonowały na terenie naszego miasta dwa mieszkania chronione. One są w zasobach spółdzielni mieszkaniowej. Natomiast odrębnego budynku przeznaczonego tylko i wyłącznie na mieszkania chronione nie było dotychczas. Śmiem powiedzieć, że w ogóle w skali kraju będzie to takie znaczące zjawisko, ponieważ mieszkań chronionych w kraju nie ma zbyt wiele z tego względu, że raz, że jest to no, znaczącym kosztem oczywiście prowadzenie takich mieszkań, ale również przygotowanie takiego obiektu, jak to nastąpiło przy Wędkarskiej. Są to ym, <laughs> pobyty czasowe, półroczne, roczne. Będą one się opierały na zawarciu kontraktu z pracownikiem socjalnym, jak również z grupą specjalistów, będzie psycholog, pracownik socjalny, pedagog, w niektórych przypadkach asystent rodziny. I będzie to uzależnione od postępu danej rodziny. Jeżeli okaże się, że osoba nabyła już pełną sprawność funkcjonowania w społeczności, będzie mogła udać się i żyć na swój rachunek.
Gruntowna przebudowa pozwoli na tymczasowe zakwaterowanie osób objętych opieką społeczną. Będzie tam mieszkało osiem rodzin.
Mówimy o mieszkaniach chronionych, o mieszkaniach, które zostały w ostatnim czasie oddane przy ulicy Wędkarskiej w osiedlu Zakrzów w Tarnobrzegu. Będzie to osiem mieszkań. Organem prowadzącym obiekt będzie Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, a to dlatego, że osoby, które zostaną skierowane, są jak gdyby osobami objętymi pomocą społeczną. Kto do takiej kategorii może należeć? Otóż tutaj kategoria, tak jak w ustawie o pomocy społecznej, wymienia się osoby. Są to osoby niepełnosprawne, z różnymi problemami, <laughs> trudnościami życiowymi, które są zobowiązane do współpracy z pracownikiem socjalnym, które muszą starać się wydobywać właśnie z różnych problematycznych sytuacji. Są to osoby, które są w procesie usamodzielnienia, wychowankowie rodzin zastępczych, wychowankowie placówek opiekuńczo-wychowawczych, samotne matki z dziećmi.
Remont budynku socjalnego kosztował ponad sześćset dwadzieścia dwa tysiące złotych. Inwestycja była realizowana przy dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego.